Ministrze, dlaczego nie byliście na ślubowaniu Moniki Pawłowskiej?
A było jakieś ślubowanie? Ale szanowni państwo, 460 posłów złożyło ślubowanie w Sejmie już bardzo dawno temu, a nie ma możliwości, żeby w Sejmie zasiadał 461 poseł, więc coś się pomyliło panu Hołowni i dlatego przyszliśmy na obrady panu Hołowni. I dlatego przyszliśmy na obrady wówczas, kiedy miał jakikolwiek sens. 460 posłów, a tylu jest według konstytucji w Sejmie i nie można zwiększać składu Izby, złożyło swoje ślubowanie już bardzo dawno temu.
To kim jest Monika Pawłowska dzisiaj?
Nie wiem, pani Monika Pawłowska jest Moniką Pawłowską, natomiast na pewno nie jest posłem, bo 461 mandatu w Sejmie nie ma.
Kiedy wniosek o usunięcie jej z partii i z zarządu?
Państwa, to macie państwo władzę, <laughs> ale nie mogę na dwa fronty, bo...
Nie, no ja zapytałam przed chwilą Monikę Pawłowską.
Sekundę, bo... Ale pan jest z Lublina, to ja mu dam pierwszeństwo, dobra?
Kiedy będzie wniosek o usunięcie pani Pawłowskiej z zarządu? <laughs> No niestety, z zarządu. <laughs>
Panie redaktor, jak to niestety, no?
Z zarządu. Kiedy będzie wniosek o usunięcie Moniki Pawłowskiej z zarządu i z partii?
Nie wiem, czy będzie taki wniosek. To są decyzje szefostwa klubu, jeśli chodzi o członkostwo w klubie. Nie jestem w kierownictwie klubu. A jeśli chodzi o partię, to jest to kierownictwo partii. Nie jest to w kierownictwie partii. Trzeba pytać kierownictwo.
A jest pan w zarządzie wojewódzkim.
W zarządzie wojewódzkim jestem, ale dopóki pani poseł Pawłowska jest nominowana przez kierownictwo partii do zarządu, czy delegowana do zarządu województwa, no to jest członkiem zarządu województwa. My się oczywiście nie zgadzamy z sytuacją, w której pani poseł uzurpuje sobie prawo do zasiadania w Sejmie. Powtarzam, w Konstytucji jest zapisane, że jest 460 posłów. Wszyscy dawno złożyli ślubowanie.
Jak pan